Witamy w XILOTV, nowej szkolnej telewizji.
Z tej strony i Wiktoria.
Maciek? Chcemy opowiedzieć Wam, jakie programy obejrzycie na naszej antenie.
Na początek XILO Info, czyli bieżące aktualności życia naszej szkoły.
Jeśli interesują Cię ciekawe, zaskakujące wywiady, zapraszamy do oglądania w Kręgu Pytań, gdzie nasi reporterzy będą rozmawiali z wyjątkowymi osobami z naszej szkoły.
A teraz coś o nas samych, czyli uczniach jedenastki. W programie Życia Uczniów nim dowiesz się o pasjach i zainteresowaniach naszych kolegów i koleżanek.
Jeżeli szukasz pomysłu na smaczny i zdrowy posiłek, program Gotuj z Gilbertem jest dla Ciebie. Tutaj na wesoło nauczysz się zrobić to i owo w kuchni.
Twoja muzyka w jedenastce, czyli melodyjnie. Zawsze przyjemne dla ucha nuty, które pomogą ci się zrelaksować.
A teraz zapraszamy na krótki wywiad z panią dyrektor Moniką Strzępek. Dzień dobry. Znajdujemy się w najsłodszym miejscu w tej szkole, czyli w gabinecie pani wicedyrektor Moniki Strzępek. Jak widać, mamy tutaj dowód na to, że naprawdę jest to najsłodsze miejsce w szkole. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Chciałam zadać pani kilka pytań.
Bardzo proszę.
Dzięki. Jak to jest być wicedyrektorem jedenastki?
Jest to bardzo miłe uczucie, szczególnie jak współpracuje się z takimi ludźmi, których mam dookoła, zarówno z panią dyrektor, jak i z naszym gronem nauczycieli, no i oczywiście z wami, droga młodzieży, którą po prostu bardzo lubię. Od najmłodszych lat chciałam zostać nauczycielem. Zaczynałam tutaj swoją pracę, no a potem zostałam zastępcą dyrektora. No i współpracuję razem z wami. A jaka jest ta moja praca, to tylko wy możecie ocenić.
Dobrze. Chciałam także zapytać o to, jak podoba się Pani dotychczasowa praca samorządu uczniowskiego?
Samorząd uczniowski bardzo wspiera mnie w moich działaniach na terenie szkoły i poza nią. Bardzo często korzystam z waszej pomocy, zresztą wiecie, przy różnego rodzaju działaniach, takie jak promocja szkoły, czy projekty, czy prośba o kontakt z młodzieżą. Także wszelkie imprezy, które na terenie szkoły się odbywają, są również przy waszym współudziale. Także no nie wyobrażam sobie w ogóle pracy i bycia tutaj bez samorządu uczniowskiego.
A jak podoba się Pani nowy projekt samorządu odnośnie telewizji szkolnej XILOTV?
Myślę, że to jest to bardzo ciekawy pomysł. Gratuluję.
A jak naprawdę będzie się rozwijał ten pomysł, to chyba zobaczymy po efektach, więc ja trzymam kciuki i mam nadzieję, że będzie to coś, co nas będzie wyróżniało i będzie czymś, co nas również pokaże, że w naszej szkole jest bardzo miło, sympatycznie i że można spędzić tutaj czas w sposób taki, który nam przynosi satysfakcję, że można się też wiele nauczyć i że rzeczywiście jesteśmy dobrze przygotowani do matury.
Dziękuję w takim razie pani serdecznie.
Bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam do dalszej współpracy.
Dziękuję.
Dziękuję.
Witamy w programie Z życia uczniów. Dzisiaj wywiad z koleżankami z klasy pierwszej E.
Witajcie w XILOTV. To jest Wiktoria Rogosz.
A to Mateusz Jaworowski. Przeprowadzimy teraz krótki wywiad z naszymi dwoma koleżankami z klasy pierwszej E.
Witaj.
Cześć. Cześć.
Cześć, miło was widzieć. Cześć. Co tam u was słychać?
Wszystko w porządku.
Macie jakieś plany na weekend?
Kino? Zakupy? Jeszcze nie wiemy.
A dlaczego wybrałyście klasę mundurową?
Ponieważ uczymy naszą przyszłość służbami mundurowymi.
A lubicie swojego wychowawcę, pana Rożka?
Szefuncio jest najlepszy.
W takim razie pozdrawiamy pana Rożka serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
A teraz mały konkurs. Pytanie brzmi, ile jest wszystkich pomieszczeń w naszej szkole? Odpowiedzi wysyłajcie na naszego e-maila do wygrania ciekawe nagrody rzeczowe.
Dzisiaj to wszystko. To był tylko zwiastun. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!